Cześć, witajcie, ja jestem Matwia, to jest kolejny poradnik do Adobe Photoshop. Dzisiaj pokażę wam, jak e, usunąć niechciany element ze zdjęcia. Otóż e, przechodzimy do narzędzia łatka. Tutaj mamy łatkę Patch, Patch Tool, tak to się nazywa po angielsku. I zaznaczamy e, obszar, którego się chcemy po prostu pozbyć. Mm, e, na przykładzie będzie właśnie ten napis Trackmania Nations Forever. Tutaj robimy właśnie tak, zaznaczamy i przeciągamy obok. Zaznaczamy znowu obszar, ajajaj, tą stroną, hopa. A jeszcze tutaj mamy, także to też się postaramy jakoś usunąć. Hopa. Jak widać, e, nie mamy tego napisu, no wcale go nie widać, można tak powiedzieć. <laughs> No, efekt jest, myślę, że zadowalający i myślę, że ta sztuczka się wam kiedyś przyda. No i to by było na tyle. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Cześć.